Andrzej Barła, dzień dobry, zapraszam na główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Inwestycje w bezpieczeństwo. Bezpłatne szczepienia na COVID-19. Samorządowe forum rowerowe. Lubelskie zrobiło kolejny krok ku poprawie bezpieczeństwa. Dziś wojewoda lubelski wręczył kolejne 13 umów na wdrożenie przepisów ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej. Maja Matyjaszek.
Umowy odebrali przedstawiciele 14 starostw powiatowych i miast na prawach powiatu.
Na zapewnienie łańcucha dostaw, na inwestycje, na analizy, na dokumentację miejsc schronienia, na różnego rodzaju uzdatniacze powietrza, na studnie głębinowe, na całą tą infrastrukturę, która jest potrzebna. Dzisiaj na ponad 23 miliony złotych.
Do stolicy województwa trafiło ponad 6 milionów złotych na szeroki zakres inwestycji.
Zarówno w tworzenie tak zwanych centrów odporności, to będą głównie szkoły przystosowane do tego, jak i na dokumentację związaną z przebudową miejsc schronienia. Mamy ponad 500 miejsc schronienia wyodrębnionych i teraz robiliśmy przeglądy techniczne. Ta dokumentacja pozwala po prostu wbudować tam węzeł sanitarny czy drugie wyjście.
Na obronność stawia też m.in. powiat łęczyński.
Na budowę parkingu podziemnego, miejsca schronienia w zasadzie, bo w czasie wojny będzie to miejsce schronienia dla ludności z możliwością wykonywania świadczeń medycznych i ochrony ludności. W czasie pokoju będzie ta inwestycja pełniła rolę parkingu podziemnego.
Powstanie przy szpitalu powiatowym w Łęcznej. Wszyscy beneficjenci zaznaczają, że nie chodzi o wzbudzenie strachu, a przygotowanie na ewentualną sytuację skrajną. Zastrzyk gotówki trafił też do Wód Polskich, Lubelskiej Caritas i Polskiego Czerwonego Krzyża.
Ta kwota pozwoli nam zrobić zakupy związane ze sprzętem, który przysłuży się do akcji przeciwpowodziowych. To są na pewno łodzie, łodzie płaskodenne, kupimy ciągniki, ciągniki typowo do utrzymania wałów i rzek. Będą agregaty prądotwórcze, pompy szlamowe.
Jest to kwota blisko 2 miliony 700 tysięcy złotych i ona będzie przeznaczona przede wszystkim na sprzęt ratunkowy, ale także na zapasy najpotrzebniejszych materiałów, sprzętu, który jest niezbędny do udzielania pomocy, zwłaszcza w pierwszej fazie po klęsce, katastrofie, które raz na jakiś czas dotykają nasz region.
Środki pomagają realizować w praktyce założenia ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej, która weszła w życie pod koniec ubiegłego roku.
Mamy nową ustawę i mówiliśmy o tym, jak ona jest ważna z punktu widzenia podziału kompetencji na poszczególne instytucje, samorządy, z punktu widzenia ostrzegania ludności, ewakuacji i tak dalej w sytuacji zagrożenia, ale mówiliśmy też o tym, że za tą ustawą idą pieniądze, bo one są literalnie, a dokładnie poprzez cyfry wpisane jako odpowiedni procent PKB co roku. W tym roku 5 miliardów złotych trafi na obronę cywilną i ochronę ludności w Polsce.
Większość ma trafić do samorządów. Planowane jest też wsparcie z poziomu europejskiego.
Kroki, które mają wzmocnić nasze bezpieczeństwo, zwłaszcza regionów przygranicznych, przyfrontowych, takich jak Lubelszczyzna. Już dziś dostaliśmy najwięcej pieniędzy z europejskiego programu SAFE, bo to jest 43,7 miliarda euro, czyli około 190 miliardów złotych.
Do tej pory wojewoda lubelski podpisał już 1140 umów na zadania związane z ochroną ludności cywilnej. Łącznie na ten cel lubelskie podmioty uzyskały blisko 255 milionów złotych.
Wszystkie drony, które naruszyły polską przestrzeń powietrzną, zostały odnalezione, ocenia wiceszef MSWiA Wiesław Leśniakiewicz. A Filip Karman był w Sulmicach w powiecie zamojskim, gdzie ostatnio grzybiarz natknął się na leżące na polu szczątki obiektu latającego.
Wiadomo już, że dron, który rozbił się właśnie w powiecie zamojskim, to prawdopodobnie rosyjski dron typu Gerbera. Mowa więc o tak zwanym dronie Wabiu, dronie, który w zamyśle ma zmylić obronę przeciwlotniczą. To bardzo prosta konstrukcja, styropianowo-sklejkowa. Dron niesamowicie lekki, bo ważący od 10 do 15 kg. Mówiąc o tym incydencie, wiemy też, że dron nie był uzbrojony i to są informacje oficjalne. Nie było więc ani głowicy bojowej, ani materiałów wybuchowych. Te fakty potwierdza też to, że w miejscu upadku tego drona nie było charakterystycznego leja, krateru, ubytków ziemi. Wyglądało to po prostu jak normalny fragment czy to lasu, czy ścierniska. Wiemy też, że ten dron rozbił się przynajmniej na kilkanaście elementów. To są informacje nieoficjalne. Potwierdzałoby to jedną z hipotez, mianowicie taką, że w wyniku braku paliwa ten dron po prostu zahaczył o drzewa i się rozbił. Był uszkodzony z przodu, co też może taką hipotezę potwierdzać. Warto też powiedzieć, że ten dron prawdopodobnie wleciał tutaj na teren Zamojszczyzny w nocy z 9 na 10 września. Przypomnę, to jest ta feralna noc, w którą to polska przestrzeń została masowo zaatakowana przez rosyjskie drony. A taką teorię potwierdzają sami mieszkańcy tej miejscowości.
No sytuacja jest taka, no może nie nerwowa, ale to troszeczkę podekscytowani są ludzie, nie? Skoro coś tam spada, nikt nic o tym nie wie.
No to jak do tego podejść?
U pana jest jakaś obawa o życie, o zdrowie, o spokój?
Może tam obawa to może za duże słowa, no ale taki lekki niepokój się wkrada, nie? Bo podobno są nieuzbrojone te drony. Gdyby były uzbrojone, no to sytuacja byłaby już bardzo trudna, nie?
Trzeba też dodać, że w sumie od tej feralnej nocy, czyli od tej z 9 na 10 września, tylko w województwie lubelskim dronów i ich szczątków zostało znalezionych 12. W skali kraju ta liczba nie jest jeszcze do końca znana, nie jest precyzyjna, ponieważ chodzi o ustalenie wczorajszych przede wszystkim statków, które były identyfikowane. Tutaj nie ma jeszcze stuprocentowej pewności, mówiąc o tych znaleziskach chociażby z województwa mazowieckiego czy małopolskiego. Jeżeli natomiast te informacje się potwierdzą, to będziemy mogli mówić o odnalezionych 22 statkach powietrznych. Za wcześnie, by mówić o tym, jaka była trajektoria lotu, co było w koordynatach tych dronów, to znaczy skąd wyleciały i dokąd dolecieć miały. Takie informacje będą znane dopiero po przekazaniu opinii przez biegłych.
Dziś rozpoczęły się planowe szczepienia przeciwko COVID-19. Szczepionka, jak i sam zabieg są bezpłatne. Na terenie województwa lubelskiego można ją przyjąć w ponad 30 punktach.
Punkty szczepień zlokalizowane są m.in. w aptekach.
Odkąd pojawiła się informacja o tym, że pojawi się nowa szczepionka, to zainteresowanie jest bardzo duże. Pacjenci chcą się zaszczepić. Są to głównie seniorzy i pacjenci z chorobami współistniejącymi. I mamy już sporo zapisanych osób na ten moment.
Sama procedura jest szybka.
Tutaj na miejscu przeprowadzamy z pacjentem taki kwestionariusz, uzupełniamy go, robimy pomiary temperatury. No i jeżeli tam w kwestionariuszu jest wszystko w porządku, pacjent wyraża zgodę na szczepienie, to jak najbardziej szczepimy go tutaj. Mamy szczepionki już dostępne, także sprawnie to idzie.
Zaszczepić można się także w niektórych poradniach podstawowej opieki zdrowotnej. Jedną z nich jest ta w Wojewódzkim Szpitalu przy Alei Kraśnickiej w Lublinie. Na razie pierwszeństwo przyjęcia szczepionki mają zadeklarowani pacjenci tej przychodni.
Mogą przychodzić osobiście, umawiać się, jest kwalifikacja prowadzona przez lekarzy i wtedy panie pielęgniarki szczepią pacjentów. Umawiają na terminy z tym, jak sobie pacjenci zażyczą.
Lekarze z tutejszej przychodni regularnie mają do czynienia z pacjentami chorymi na COVID-19.
Zdarzają się takie osoby. No nie jest tego jakoś tak masowo dużo, natomiast ten COVID gdzieś tam funkcjonuje cały czas w populacji, jest.
Myślę, że warto rozważyć możliwość zaszczepienia się.
Szczepionka zalecana jest szczególnie osobom o obniżonej odporności.
Polecany jest wszystkim, ale osobom takim obciążonym chorobami przewlekłymi, czyli chorobami płuc, chorobami serca, z cukrzycą, z nadwagą, taką sięgającą no powiedzmy w granicach 30 już BMI-a, te osoby, chorych immunosupresyjnie leczonych, te osoby no, są bardziej narażone na ciężkie przebiegi.
Zakaźnicy przyznają, że w obecnej fali COVID-19 przypomina cięższe przeziębienie. Najczęstsze objawy to intensywny ból gardła i katar.
Może nie ma aż takiego dramatu, jak było wcześniej, no pojedyncze przypadki są hospitalizowane w moim oddziale, natomiast więcej się słyszy o leczeniu ambulatoryjnym tych przypadków COVID, no bo po prostu ludzie zostają w domach.
Według danych z połowy września wskaźnik zachorowań na COVID-19 wynosił 76 przypadków na 100 tysięcy mieszkańców. W ciągu ostatniego miesiąca wzrósł kilkukrotnie. Tomasz Maciuszczak, Panorama Lubelska.
A to jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Sprawdźmy, co jeszcze przed nami. Robopies z wizytą u przedszkolaków. Święto konia w Sitnie. Rząd musi przyjąć specustawę rowerową. To postulat uczestników trzeciego Lubelskiego Samorządowego Forum Rowerowego. Odbyło się w Świdniku, który ma być przykładem dla innych średnich miast, jak prowadzić zrównoważoną politykę rowerową. Michał Hetman.
W Świdniku sieć ścieżek i dróg rowerowych liczy ponad 33 km. Kluczowe jest słowo sieć, czyli drogi są ze sobą połączone, nie urywają się w połowie. Efekt?
Zawsze rower z perspektywy miasta jest oszczędnością. Każda osoba, która się przesiada na rower, to jest krótszy korek o 5 metrów. To jest mniejszy koszt budowy miejsc postojowych i to jest szybkość, o której się bardzo często zapomina w zatłoczonych naszych miastach.
Uczestnicy forum nie mają wątpliwości w kwestii polityki rowerowej. Trzeba czerpać wzorce z zachodu, na przykład z Francji.
Mamy z jednej strony edukację rowerową, żeby dzieci umiały jeździć na rowerze, nie tylko znały znaki, ale miały praktyczną wiedzę i też miały ochotę, miały pasję do tego, żeby jeździć na rowerze. Jest też budżet na to, żeby wyszkolić samorządy, jak tworzyć drogi dla rowerów, a dopiero potem pieniądze na to, na same inwestycje, bo inaczej się okaże, że inwestycje będą niektóre nietrafione.
Najważniejsze jest jednak doprowadzenie do końca tego, o co samorządy apelują od dekady, by wreszcie wprowadzić specustawę rowerową, która pozwoli szybciej budować infrastrukturę pod jednoślady.
Wspaniały program drogowy Polska zrealizowała dla samochodów. Niech zrealizuje teraz wspaniały program rowerowy dla Polski, ale przez Ten program drogowy został zrealizowany dzięki specustawie. Gdyby nie ta specustawa, nie mielibyśmy tylu autostrad, nie mielibyśmy tych dróg ekspresowych, bo byśmy czekali, aż sądy przez wiele lat rozstrzygną, że można trasę drogową przeprowadzić.
Na razie władze województwa planują przeprowadzić ruch rowerowy ze Stężycy do Annopola.
120 km. W większości 80% to będą po wałach, po koronie wałów. Ta koncepcja jest w tej chwili przygotowywana przez Zarząd Dróg Wojewódzkich. Były próby, żeby zostało to sfinansowane przez pieniądze z funduszy Polski Wschodniej, ale nie udało się tych pieniędzy pozyskać. W każdym razie dalej będą czynione starania, żeby faktycznie została wybudowana ta trasa rowerowa.
Jednocześnie trwa projektowanie trasy, która połączyłaby Dęblin z Roztoczem. Na realizację obydwu projektów będziemy musieli jeszcze poczekać.
Dziś w Lublinie każdy pasażer jeździ komunikacją miejską za darmo. A wszystko za sprawą Dnia bez samochodu, obchodzonego tradycyjnie 22 września jako finał Europejskiego Tygodnia Mobilności.
Bez kasowników i kontrolerów biletów to jedyny taki dzień w roku.
W dniu bez samochodu przez cały dzień można korzystać ze wszystkich linii, które kursują w systemie Zarządu Dróg i Transportu Miejskiego w Lublinie i każdy pasażer, który jedzie komunikacją miejską w tym dniu, może podróżować bezpłatnie. Do tej pory to pasażerowie, którzy posiadali dowód rejestracyjny, mieli uprawnienie do bezpłatnych przejazdów. Natomiast z końcem ubiegłego roku Rada Miasta podjęła uchwałę, w której nadała to uprawnienie dla wszystkich pasażerów, którzy podróżują w tym dniu komunikacją miejską.
Ulga dla portfela to nie jedyna motywacja, podkreślają ci, którzy zdecydowali się zamienić auto na inne formy podróżowania.
Po pierwsze zdrowie, po drugie przyjemność, piękne słońce. No i nie wiem, zachęcam wszystkich do jazdy rowerem, bo to sama przyjemność.
Człowiek zaoszczędzi, w kieszeni zostanie, a jak się spaceruje, to dla zdrowia. I trzeba uczyć małych.
Nasze miasto jest bardzo mocno zatłoczone w tej chwili. Jako kierowca też widzę potrzebę zmniejszenia ruchu. No, myślę, że to jest fajny dzień, gdzie można po prostu sobie swobodnie, bez stresu pojechać.
Na wszystkich aktywnie świętujących ten dzień czekała miła niespodzianka przygotowana przez funkcjonariuszy Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Lublinie i Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego.
Nagradzamy te osoby, które dziś, w dzień bez samochodu, wybrały inny środek transportu niż swoje własne auto. Swoje auto zostawili w garażu, a przesiedli się na przykład do autobusów MPK Bądź też wybrali rower, hulajnogę. Takie osoby otrzymują od nas elementy odblaskowe, kamizelki odblaskowe, opaski, zawieszki.
Żebyśmy byli widoczni, żebyśmy byli bezpieczni. Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Lublinie co roku włącza się w tą akcję. Województwo lubelskie. Właśnie dzisiaj jest w ogóle cała akcja rowerowa w Świdniku, odbywa się, jest konferencja szeroko rozumiana. Jeździmy, oglądamy infrastrukturę.
Policjanci przypominają, że odblaski to podstawa.
Robi się nagle ciemno na dworze i myślę, że taki element odblaskowy pozwala temu kierującemu o wiele szybciej zobaczyć tego pieszego, może w tym czasie jeszcze wykonać jakiś manewr, zahamować, użyć klaksonu, czy też po prostu ominąć taką osobę pieszą.
To zdanie podzielają lublinianie.
Zabezpieczyć się, prawda? Tak jak mam tutaj noszę, o tutaj przy torbie, tutaj. No kamizelki to akurat nie miałem.
Teraz już jesień się zbliża, także pamiętajmy o odblaskach.
Dzień bez samochodu został ustanowiony przez Komisję Europejską w 2000 roku.
Lubelski Festiwal Nauki oficjalnie za nami, ale pojedyncze zajęcia wciąż się odbywają. Tak było dziś w przedszkolu nr 58 w Lublinie, gdzie do żądnych wiedzy i zabawy dzieciaków przybyli naukowcy z Politechniki Lubelskiej. Zaprezentowali im robopsa.
Robotyka wiele rzeczy uczy, przede wszystkim kreatywnego myślenia. Jeżeli będziemy uczyć dzieciaki, czy dawać im, co mają zrobić i dać klocki, to to zrobią. Nie będziemy uczyć ich z instrukcji. Więc tutaj my też sporo uczymy się od dzieci. To jest taka, można powiedzieć, dwie strony działa i jest taka sytuacja win-win. Wyobraźnia przestrzenna to jest bardzo ważne, plus do tego dosyć mocno przemycamy matematykę, fizykę, wszelkiego rodzaju nauki podstawowe. No i dzieciaki przez zabawę uczą się, można powiedzieć, trudnych przedmiotów dla nich. Studenci, którzy robotyką zajmowali się od wczesnych lat dzieciństwa, są level wyżsi od swoich kolegów, którzy nigdy tego nie robili i na studiach robią bardziej zaawansowane projekty, a więcej zajmują się tworzeniem różnych, różnych urządzeń oraz promowaniem też robotyki.
Cieszymy się, że mamy okazję pokazać takie rzeczy, tak niezwykłe, nowoczesne, wspaniałe zdobycza techniki. Właśnie tutaj w przedszkolu, bo już od najmłodszych lat nasze dzieci mają szansę zarazić się, zaciekawić się i wzrastać jakby w takiej świadomości, że takie technologie są nam dostępne i jest to doskonała nauka nie tylko dla dzieci, ale i dla nas. Mogą tworzyć, mogą nimi sterować, mogą sterować tak naprawdę wszystkim. Oni wzrastają już w poczuciu, że ten świat stoi otworem przed nimi i mamy nadzieję, że takie poczucie właśnie budujemy w nich tutaj.
No to teraz żywe zwierzęta, skoki przez przeszkody, zawody zaprzęgowe i pokazy kawaleryjskie. To tylko część atrakcji piątego święta konia w Sitnie. W imprezie wzięli udział zawodnicy z całej Polski.
Święto Konia to okazja dla zawodników do zaprezentowania swoich umiejętności w jeździectwie. Pierwszego dnia wzięli udział w zawodach skokowych. Sędziowie brali pod uwagę m.in. dokładność i szybkość przejazdu i jak najmniejszą ilość zrzutek na parkurze. Za każdą zrzutkę i przekroczenie normy czasu doliczane są punkty karne.
Podczas powożenia tutaj mamy parkur złożony z 10 różnych przeszkód, bo mamy tutaj przeszkody tak zwane kegle, czyli przeszkody, takie słupki, na których będą stały piłeczki i zrzutka każdych piłeczek to jest 3 sekundy do przejazdu każdego zawodnika.
Drugi dzień to zawody zaprzęgowe jedno- i parokonne, pokaz podkuwania i skoki przez przeszkody.
W tych konkurencjach wystartuje odpowiednio w parach około 20 zawodników, w jednokonnych 7, a w małych koniach około 5.
Święto Konia pokazuje różnorodność ras i tradycji jeździeckich. Na zawodach prezentują się także kuce, konie małe, dorożki i bryczki.
Które służą nam typowe, posiadają hamulce przód, tył, pełen skręt. Dla bezpieczeństwa z tyłu luzak zawsze balansuje to, żeby to nie wyprowadzić z równowagi, żeby to było bezpieczne, żeby się nie wywróciła.
Ważnym punktem święta są pokazy kawaleryjskie.
Przywieźliśmy dzisiaj dwa konie, jeszcze jedzie jeden od nas ze stowarzyszenia. Mamy tutaj Zorzę oraz Antka. Konie rasy małopolskiej i śląskiej.
Dla hodowców Święto Konia to wymagający czas, który wiąże się z intensywnym przygotowaniem koni do udziału w różnorodnych konkurencjach i pokazach. Zwierzęta muszą być odpowiednio wytrenowane, zadbane i przygotowane na wymagające warunki zawodów. Co roku wydarzenie przyciąga miłośników koni, hodowców i jeźdźców z całej Polski.
A tuż po panoramie kolejny odcinek programu Czas na Speedway. Dziś tematem będzie pierwszy finałowy mecz żużlowej Ekstraligi. Żużlowcy Motoru przed rewanżem są w niezwykle trudnej sytuacji, bo wczoraj przegrali w Toruniu 36-54. A o szczegółach Tomasz Maciuszczak.
Sytuacja żużlowców Orlen Oil Motoru Lublin po pierwszym meczu finałowym jest niełatwa, żeby nie powiedzieć dramatyczna, bo na tym szczeblu 20 punktów do odrobienia w rewanżu to rzeczywiście bardzo duża różnica i myślę, że dziś będzie to temat numer jeden w programie Czas na Speedway na antenie TVP3 Lublin. Ze mną jest gospodarz programu Gabriel Waliszko. No chyba nie pomyliłem się, że ten temat zdominuje dzisiejsze wydanie. Kogo zobaczymy?
Tak, zdominuje na pewno, ale bym nie przesadzał, może nie dramatyczna, nie jest łatwa, tak, to dobrze powiedziane, jest dość ciężka, natomiast nie takie rzeczy się odrabiało, tak bym powiedział, w żużlu, w sporcie wszystko jest możliwe.
Dzisiaj na pewno będziemy pytać Jacka Ziółkowskiego, czyli menadżera Orlen Oil Motoru Lublin, o to, co się wydarzyło na Motorenie z jego perspektywy, tam z bliska, jak on to widział. No tak naprawdę Bartek Zmarzlik i troszkę Dominik Kubera to byli jedyni zawodnicy z Lublina, którzy dorównywali gospodarzom. Brakowało dobrej postawy juniorów. Na to też trzeba zwrócić uwagę w kontekście rewanżu, bo jak wiemy, Motor te złote medale to mocno juniorami zdobywał. Także Jacek Ziółkowski, tak jak powiedziałem, Tadeusz Berej, czyli też człowiek, który z niejednego pieca żużlowego chleb jadł. Oprócz tego Jerzy Głogowski, który również się przecież wiele lat ścigał. No i niezastąpiony Marcin Mruwa, wnuk, kierownik startu. Zapytamy go na pewno, co będzie szeptał i do kogo, jak się będzie zachowywał w tym meczu rewanżowym pod taśmą, przy taśmie na stadionie przy Zygmuntowskich w Lublinie, no bo to już zostało kilka, kilka dni, żeby te straty w finale odrobić.
No jeśli chodzi o twoich dzisiejszych gości, to domyślam się, jakie będą te nastroje, bo mimo tego niekorzystnego wyniku na pewno wiara i nadzieja będzie z nich epatować. No, ty już trochę zdradziłeś swoją opinię, ale rzeczywiście te 18 punktów to jest wynik do odrobienia?
No wiesz, Motor odrabiał już, pamiętamy, czy to w finałach Ekstraligi, czy w meczach o awans, w dwumeczu o awans do Ekstraligi 12 punktów, 14 punktów. No może czas po prostu na 18 punktów i jak te 18 punktów będzie, to wyższe miejsce w tabeli Motoru spowoduje, że to właśnie Lublin będzie się cieszył czwarty raz ze złotego medalu, czego serdecznie oczywiście życzymy. Ja myślę, że te kilka dni przed spotkaniem będą niezwykle ważne, czyli właśnie jak można potrenować, jaka będzie pogoda, przygotować dobrze tor, no i później od początku wejść dobrze, wjechać dobrze w to spotkanie, mentalnie być pewnym swoich możliwości, żeby trochę stłamsić gości z Torunia i myślę, że trzeba wierzyć, łatwo nie będzie, no ale sport przynosi, szczególnie żużel, tak nieobliczalne widowiska i wyniki, że tutaj myślę, że wciąż jest to sprawa otwarta.
Rewanżowe spotkanie finałowe PGE Ekstraligi w najbliższą niedzielę. Program Czas na Speedway znacznie wcześniej, bo już dziś po godzinie 19 na antenie TVP3 Lublin.
Walczymy do końca, a ja mam jeszcze zaproszenie na gościa Panoramy o 21:15. Rozmowa z wicewojewodą lubelskim Andrzejem Majem. Polecam. I zapraszam na wieczorny serwis o 21:30. Do zobaczenia.